Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Farmingu dwa tysiące dziewiętnaście na serwerze dedykowanym na mapie Wola Zabierzowska, Zabierzowska, tak. Generalnie jesteśmy po ocenach, jesteśmy po rozdaniu nagród. Widzę, że tutaj ktoś dodał. Oczywiście kiedy ja zaczynam nagrywać, to dziecko zaczyna łazić, chociaż rozmawiałem z żoną, że może Może mu nagrać te dwadzieścia minut odcinka. No niestety chyba nie będę mógł. Dobra. Ee... Tu mamy tego. Mam ciężarówkę, tu widzę, że się zawiesił Ursusik. Jedziesz czy nie, bo... Ej. Lag znowu. E, w ogóle chciałem zaznaczyć, że mm, sponsorem kolejnych dwóch e, miejsc, które są na e, serwerze, jest Tetris. Tetris doinwestował dziesięć złotych, chyba mniej więcej. I kurczę, sorry, że tak się męczę, ale coś mi delikatnie laguje, nie wiem czemu. Mam delikatne ścinki takie, mi się przynajmniej tak wydaje. Dobra, będziemy to w końcu. Obsieję to w końcu. Dobra. Kombajn stoi pełny. Gdzie są moje przyczepy w ogóle? Ja cały czas tymi trzydziestkami operuję, jakby ktoś pytał, nie? Ja tam lubię te, te ciągniczki, ale mi wystarczają. Mam tam jakieś pole, ja się tam z nikim nie ścigam. Gdzie są przyczepy? Jestem ciekawy, czy... Nie, dalej nie, nie odsprzedali tego kawałka ziemi. Tu mamy nasiona. Kaj są przyczepy, pierunie. Takie lagi mam delikatne. A nie powinienem ich mieć. Ja cię. Przyczepa z sianem.
Nie widzę przyczep, gdzie są. Czekajcie. Nie tak naprawić? A tam widzę, że stoją. Dobra, nie zauważyłem ich. Kają pojechał. Ci robotnicy mają troszeczkę nierówno pod sufitem, wam powiem tak. Idziemy z kombajna wysypać, który stoi gdzieś tam. Dobra. Trochę ściszyć jednak. Troszeczkę mnie to drażni, że sam siebie nie słyszę. Więc teraz na serwerze jest dziesięć miejsc. Więc całkiem sporo. Generalnie trzydziestka by nie uciągła takich przyczep, tym bardziej pełnych. Jezus, tu drzewo jest, nie zauważyłem go. Troszeczkę sporo pieniędzy mi ucieka. Ale dlaczego? Ale czekajcie. Tu leci tak. Ten. Ktoś wyłączył nasiona z paniaczki. Robią co chcą na tym serwerze. Ja nie wiem, co tu się czasami dzieje. Jak ja tak zostawiałem, to się rzucali. Tak było.
Dobra, ten jedzie. Prawie siedem tysięcy. Ale się zawiązałem. Ręka boli. Generalnie. <laughs> Dzisiaj w nocy. O, będzie dodatek do tego. Idzie do mamusi. No? No tata tutaj widzisz, gra sobie.
Mogę zobaczyć?
Tak, jak będziesz cicho.
Mogę zobaczyć?
Nie, Amelko, wiesz?
Mogę pisać? Mogę pisać?
No nie bardzo. A groszki smakują ci? I tak właśnie wygląda to wszystko. Miałem iść zobaczyć y, farmę oni. Czemu ja mam ping sześćdziesiąt? Ten serwer już po prostu nie daje rady, tyle maszyn jest, może tak być. Może jeżeli znacie jakiegoś hosta, który bardziej lepiej sobie radzi z yy, większą ilością maszyn na, yy, na serwerze, to możecie podesłać w komentarzu. Ja na pewno sprawdzę, jak to wygląda. No widzę, że zaczyna się lagować i nie wiem, od czego to jest, czy od tych luźnych ziaren, czy... Nie wiem, po prostu nie wiem. Ta mapa też jest bardzo duża, tylko że tak naprawdę powinno wczytywać kawałek, mi się wydaje. Na przykład, jeżeli ja sobie tutaj gram, to dotąd, dopóki widzę, To się wczytuje, nie? Jak yy, nie widzę, to się nie wczytuje. Tak powinno być, tak mi się wydaje. Żeby nie wczytywało całej mapy, gdzieś tam ktoś w lewo wywraca i inne rzeczy robi, a ja odczuwam to bardzo również. Ale to już... Nie wiem, czy widzieliście, ale kupiłem sobie nowy kombajn, właśnie ten. Tamtego sobie zostawiłem, bo jak jest wszystko obsiane, no to jest sporo do koszenia. Jak to wygląda w środku. Fajny. O coś zahaczyłem. Też widzicie, ja nie wiem ile mam, z trzydzieści F P S-ów? Miałem, w ogóle włączyłem w Steamie sobie wyświetlanie F P S-ów, ale widzę, że się nie wyświetlają. Ajajajajajajaj. Oczywiście każdego zachęcam do zostawienia lajka pod filmem. Każdy like to jest bardzo miła, miły gest z waszej strony. Dobra, jedziemy teraz tam, to jest tutaj ukosił w tę stronę. Tak, żeby mi tutaj nic nie przeszkadzało. Czy trochę jeszcze muzyk pościągać z YouTube'a, żeby mieć więcej, żeby się nie nudziły w tle, jak sobie lecą. Hamuj. Lusterek nie mam powłączanych. Ja jestem chyba na średnich ustawieniach i takie lagi są. Normalnie wow. Jak gram sobie na singlu, a rzadko teraz to robię, ale wiem, że grałem na full i miałem sześćdziesiąt stałych F P S-ów. A teraz mam takie średnie ustawienie i to się tak nie. No to nie poradzę.
Generalnie chyba mam najwięcej pieniędzy ze wszystkich, nie? Się zastanawiam właśnie nad tym, co zainwestować w moje pieniążki. Czy może jakieś... Czekajcie, wezmę sobie o, ten brzeg, pojedziemy odebrać. Jezu, te słupki takie twarde są. Trzydziestką, jak ja się tam wybiorę, to będzie przeprawa przez całą mapę. Ale pojadę tam trzydziestką. Albo Mercedesem, chociaż Mercedes... Jezus, ale drifta zrobił. No mówię, mam, nie, z dwadzieścia pięć F P S-ów to normalnie oczy bolą. Nie wiem, czym to jest spowodowane, będę szukał przyczyny w następnym odcinku. Pracownik chyba tamten, nie? Wow, pełna jedna przyczepa, jedenaście tysięcy. dwanaście tysięcy mam przyczepę. Albo się do nich tepnę po prostu i tyle. Melka dzisiaj nie spała w dzień i troszeczkę marudna, śpiąca. Izak wam może coś o tym powiedzieć. Może ten skończył robotę? Jak skończyłeś, jak tam jeszcze tyle roboty jest? Czekaj. Ja to mam taki klimacik swój, nie? A tu jest więcej już F P S-ów. A to nie wiem w ogóle.
Naprawdę tego nie potrzebuję, ale teraz jak y, mam ten y, siewnik z od razu jak gdyby z kultywatorem, nie muszę już nic obrabiać ziemi, ale przejadę, pewnie trzeba zaorać to wszystko. A Amelko, przeszkadzasz mi trochę, wiesz? Kochanie moje, najdroższe?
Nie.
Nie.
Paciem?
To trzeba zaorać, tu trzeba zawapnować. No roboty w luj jest. Pan Kuba miał mi pomagać trochę, ale mam, patrzcie, trzy tysiące pingu. Normalnie aż mnie coś bierze na ten internet, na to wszystko, co się dzieje w tym momencie. No cały czas mam sześćdziesiąt pingu, no nigdy tak nie miałem, miałem coś koło czterdzieści, czterdzieści pięć. Chyba sobie serwer nie radzi z tym wszystkim. Powiem tak. Co? Przerwał pracę, nieznany powód. Jej się nie dało tego objechać. Prosto w słup, tak? Idę zobaczyć tam do nich, bo... Zobaczmy mapę w ogóle, jak wygląda. Gdzieś tutaj. O, mogę się tu tepnąć. Regularnie odwiedź. I są tam. Jak mówili, zmienią zmienią całkowicie wygląd y, farmy. Się zabudowali. Ej. Już widzę, że jeszcze maszyny są. Wow.
Kwiatki koło tego. Stacji benzynowej. Ciężarówka ma swoje miejsce. Dwie ciężarówki. Kawał gospodarstwa zrobili. Ale, ale mnie oczy bolą od tego. No. Ładnie sobie zrobili, ładnie sobie zrobili chłopaki. Ja w tym momencie pójdę, dokończę to pole, nie będę was męczył tymi F P S-ami. Za każde, no, za każde lajki serdecznie dziękuję i kłaniam się nisko i e, mam nadzieję, że jutro jakiś odcineczek kolejny wleci. Na razie, dzięki, cześć.